TVG-9, Klaudiusz Wesołek. Moja hipoteza dotycząca powyborczego zamieszania jest następująca. No, dwóch współlasów, dwie rządzące partie dogadały się co do przekrętu wyborczego. No niestety jeden współlas działał rozsądnie i umiarkowanie, tam gdzieś jakieś krzyżyki dostawiał, a drugi, będący chamem i burakiem, poszedł na rympał i po prostu dosypał całe worki fałszywych głosów. No i mamy teraz zamieszanie i doszła jeszcze dodatkowa kompromitacja, czyli awaria wyborczego systemu informatycznego, co może okazało się akurat w tym momencie korzystne, bo no dało to jakiś czas na wykonanie odpowiednich ruchów, żeby to wszystko jakoś przykryć. No, ciekaw jestem, co z tym zrobią. Myślę, że no zastanawiają się nad tym, na ile społeczeństwo będzie bierne i na ile sobie można pozwolić. A tutaj mi trudno oceniać. Nie wiem, czy dalej większość to bierne i posłuszne lemingi, czy jednak ludzie nie dadzą sobie w kaszę nadmuchać. Odpowiedź jest dość trudna.